Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku omówienia nowości związanych z wielkim turniejem. W ostatnim odcinku omówiliśmy sobie około piętnastu czy może troszeczkę mniej kart. No i też zapoznaliśmy się z nową mechaniką gry zwaną lansjerstwo, tudzież joust po angielsku, która powoduje, że stronnik, którego zagrywamy, ma możliwość wzmocnienia się na podstawie kart losowanych z talii naszej i przeciwnika. Jeżeli nie mieliście okazji zapoznać się z tą mechaniką, zapraszam oczywiście do artykułu na stronie h s arena kropka p l, ewentualnie do mojego poprzedniego filmiku z omówieniem kart z wielkiego turnieju, gdzie też o tym wspominaliśmy. Tutaj pojawi się dla Was takie malutkie przypomnienie yy, obrazkowe, że tak powiem, na czym polega yy, ta technika, znaczy ta mechanika, przepraszam najmocniej. Yy, Natomiast tym razem chciałbym zająć się inną informacją, nie związaną akurat z nowymi kartami, a raczej powiedzmy z nową funkcją w Hearthstone'ie. Chodzi oczywiście o nagrody za system rankingowy. Jak może pamiętacie, jakiś czas temu nagrałem dla Was filmik, w którym wspominałem o tym, jak można by ulepszyć właśnie system nagród i osiągnięć w Hearthstone'ie związany z grami rankingowymi, czy z grami na arenie, czy ogólnie z naszym kontem w Hearthstone'ie. Wspominałem tam, że na tę chwilę przynajmniej w grach rankingowych tak naprawdę mamy tylko reverse card, który osiągamy za zdobycie co najmniej dwudziestej rangi w danym sezonie, ewentualnie rewers za zdobycie rangi legendy. Natomiast oprócz tego, czy zdobędziemy rangę dwudziestą, czy zdobędziemy rangę pierwszą w danym sezonie, to tak naprawdę żadnej różnicy nie ma. W tej chwili będziemy mieli tutaj troszeczkę zmian. Blizzard wprowadza nagrody za system rankingowy. Będziemy nagradzani za najwyższą rangę, jaką osiągnęliśmy w danym sezonie. Także osoby, które powiedzmy osiągnęły rangę załóżmy trzecią i chciały sobie zachować więcej gwiazdek na następny sezon, bały się troszeczkę zaryzykować i spróbować wbić tą rangę legendarną, bo na przykład był to ostatni dzień, czy coś w tym guście. E, powiedzmy, że może nie to, że bały się ryzyka, ale jakby były zadowolone tym, co osiągnęły i nie chciały tego stracić. Teraz będą miały powiedzmy większą zachętę do tego, żeby jednak spróbować powalczyć może o jakąś wyższą rangę, może o jednak dostanie się do legendy. Różnie może być, może nawet w tym ostatnim dniu sezonu uda Wam się wbić jakąś rangę, do której na przykład wcześniej nigdy nie udało Wam się dojść, a gdybyście tego nie spróbowali, no to zostalibyśmy, zostalibyście na jakiejś tam randze niższej. Na czym będzie to polegało, bo to jest dość, dość istotna informacja. Będziemy mieli tak zwany ranked chest, tudzież skrzynię rankingową, która będzie, e, <clears throat> będziemy mieli możliwość ją otworzyć na koniec sezonu. Będzie zawierała złote karty, ewentualnie pył, e, ewentualnie e, jakieś e, innego rodzaju nagrody, natomiast e, nie będą to na pewno pakiety kart, w ten sposób nie będziemy mogli ich zdobyć. Natomiast Blizzard zapowiedział, że najczęściej będą to właśnie złote karty i pył, czyli taka dodatkowa nagroda, złota karta, nawet zwykła, kosztuje dość dużo pyłu, także pozwoli nam to i uzupełnić naszą kolekcję i dostać w zasadzie darmowe karty, czyli tak jakbyśmy poniekąd dostali jakąś tam część pakietu. No a dla takich osób jak ja, które starają się zebrać całą złotą kolekcję, czy też ogólnie całą kolekcję, na pewno jest to bardzo, bardzo przyjemna opcja. E, Tutaj mamy obrazek, jak to będzie wyglądało. To menu pojawi się w quest logu, tudzież w dzienniku zadań będziemy mieli pokazaną naszą liczbę zwycięstw na arenie, naszą liczbę zwycięstw w grach rankingowych i najwyższą rangę, jaką osiągnęliśmy w tym sezonie. I ta właśnie skrzynia rankingowa będzie nam przydzielana na zasadzie e, zapamiętania najwyższej rangi osiągniętej w tym sezonie, na przykład najwyższej pozycji w legendzie, czy też po prostu załóżmy rangi szóstej, a potem niestety nie poszło nam tak dobrze, spadliśmy powiedzmy na dziesiątą, ale dostaniemy skrzynię za rangę szóstą. Oczywiście, jeżeli chodzi o to, jaka będzie zawartość tej skrzyni, to będzie się to troszeczkę różnić. No i Blizzard pokazał takie przykładowe, że tak powiem, zawartości skrzyni. Tak jak widzimy, jest pierwszy screen, powiedzmy, za rangę dwudziestą, gdzie dostaliśmy tylko dwadzieścia pyłu, ten tył kart za dany sezon, no i jedną złotą, zwykłą kartę, czyli powiedzmy, no tak jakbyśmy dostali sto dwadzieścia pyłu, tak? Dobrze kombinuję? Coś takiego. W każdym razie na pewno, nawet jeżeli dostaniemy tylko coś takiego, to e, będzie to przyjemna rzecz dla nas, e, będzie to kolejna zachęta, żeby walczyć w tym trybie rankingowym e, i zdobywać jak najwyższe rangi, starać się e, wejść wyżej, a nie powiedzmy odhaczyć ten, e, tą rangę dwudziestą po kolejny rewers i, i olać temat i grać tylko karczemną bójkę. Mamy też drugi screen, który pokazuje, jak mogłaby wyglądać zawartość skrzyni dla osoby, która osiągnęła rangę piątą. No jak widzicie, mamy tutaj dwie zwykłe karty złote, jedną epicką kartę złotą, pięć pyłku tylko, no i oczywiście reverse card, który w tej chwili też normalnie byśmy dostali. Także tutaj już mamy trzy złote karty, z czego jeden epic, także naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście złote karty z animacją dają nam <laughs> troszeczkę więcej lancu, że tak powiem, i myślę, że tak jak ja, e, lubicie po prostu używać złotych kart, e, bo po prostu przyjemniej na nie się patrzy, ich, ich, anim-, ich obrazki są animowane, także jest to, jest to na pewno jakieś, powiedzmy, e, wzmocnienie przyjemności, przyjemności z gry, a dzięki temu właśnie będziemy na pewno bardziej zachęceni, żeby, żeby próbować gier rankingowych. Jest to oczywiście nowość, która pojawi się wraz z premierą wielkiego turnieju, także zakładam, że od przyszłego sezonu taka możliwość będzie, bo nie wiem, czy za obecny sezon Będziemy premiowani skrzynką. Zakładam, że dodatek pojawi się przed końcem miesiąca, czyli przed końcem sezonu. Także trudno powiedzieć, jak to zostanie rozwiązane. Natomiast jest to troszeczkę podobnie jak na arenie, tak? Im więcej zwycięstw wbijemy, tym lepsze mamy nagrody. Tutaj im wyższą rangę osiągniemy, tym więcej kart, więcej nagród ogólnie dostaniemy i mogą być to lepsze, lepsze karty. Dla tych, którzy powiedzmy mogliby mieć jakieś wątpliwości, tak, jest możliwość dostania z tego złotej legendy. Bardzo mała, ale, ale jest generalnie, także jest szansa, że traficie, nie wiem, złotą Sylvanas czy złotego Booma, na pewno, na pewno taka możliwość jest, jeżeli faktycznie macie jakiegoś mega farta, ale podejrzewam, że żeby to um, mieć, mieć taką w ogóle możliwość dostania złotej legendy, to trzeba by było zajść gdzieś co najmniej w okolice rangi piątej i, i, i wyżej, no. Um, ale tak naprawdę, um, tak jak wspominałem, no, możliwość jest, jest dość mała, ale jest. Tak czy inaczej, moim zdaniem bardzo fajny pomysł, na pewno coś, co e, urozmaici nam troszeczkę grę, coś, o co e, społeczność Hearthstone'owa się dopomina od dłuższego czasu, coś, co powiedzmy e, zachęci więcej osób do próbowania swoich sił w trybie rankingowym, a tych, którzy już próbowali, będą się czuli bardziej docenieni, będą mieli e, możliwość uzupełnienia swojej kolekcji. E, no i na, na pewno jest to coś, co i dla mnie jest bardzo, bardzo przyjemną opcją i moim zdaniem krokiem w dobrą stronę. Fajnie by było, tak jak wspominałem też w tym filmiku poświęconym systemowi nagród i osiągnięć, gdyby doszły jeszcze jakieś dodatkowe osiągnięcia, na przykład jakieś dodatkowe menu z osiągnięciami, na przykład, nie wiem, najwyższa wbita ranga albo największa liczba obrażeń, jakie zadaliśmy w jednej turze albo jednym stronnikiem. Moim zdaniem coś takiego byłoby interesujące, takie troszeczkę statystyki, jak mamy w World of Warcraft. Tam mamy na przykład e, najwyższy, najwyższy, największy hit, jaki zadaliśmy, tam nie wiem, liczbę śmierci czy coś takiego. E, Myślę, że mogłoby to być interesujące. Na pewno e, jest sporo osób, które takimi statystykami się interesują i chętnie by sobie sprawdziły swoje. E, A być może, być może coś takiego pojawi się w przyszłości, na to, na to liczę, a na razie Blizzard promuje kontrolną metę i wprowadza nagrody za system rankingowy, czyli robi dwie rzeczy, które powiedzmy, na które ja bardzo liczyłem i bardzo jestem zadowolony z tego, jakie kroki oni podejmują. Bardzo, bardzo się z tego cieszę. Bardzo chętnie poznam też wasze opinie, czy, czy uważacie, że to jest dobry pomysł, czy zachęca was to bardziej do grania rankingowo, czy właśnie będziecie ryzykowali troszeczkę, próbując wbić wyższą rangę, czy też po prostu uważacie, że tego rodzaju nagrody, powiedzmy, nie są na tyle interesujące, żeby bardziej się starać. Może też bardziej się wkurzać, jak nie będzie szło, jak będziemy trafiali na raka, jakiegoś tam Face Huntera i tak dalej, dziesięć gier z rzędu, to też, prawda, każdemu, każdemu może się odechcieć. Także zostawcie mi swoje opinie w komentarzach, na pewno chętnie je poczytam. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy się następnym razem. A tymczasem trzymajcie się i powodzenia. Hej!
You win this.
Chcę kupę.